Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Bimbaj, a to jest opis Player of the Month paczki z Turcji. Lecimy, Topcu, Destroyer. I jest speed, brak przyspieszenia, 1,88 m wzrostu. Fighting Spirit też nie ma. Niezły jest, niezły jest. Mógłby mieć trochę to przyspieszenie lepsze, ale nie ma. Dajemy go do B. No to jest gotowa karta. Do B, B, B. C plus dajemy go. Nie, no do B, to jest ok karta. To jest ok karta. Ja muszę siebie oszukać. Top Kutucu. To jest dribbling forward, 1,81 m wzrostu, 72 podania dołem. Bardzo swobodnie gra obiema nogami. Ma through passing, super sub, fighting spirit. Jakby miał tutaj ciut podbity ten atrybut low pass. Przecież balans troszkę wyższy, dałbym mu wyżej. Ale tu musiałbym mieć na zielono ten low pass, to wtedy by miał B. A tak to daję mu C+. Daję mu C+. Nie, no C plus nie, B minus dam mu, da minus, to jest ok. Dałem mu C minus. Hajradinović, Creative Maker. No tu dobrze wygląda na start. Słabsza noga high. Skille do strzałów, do kiwek, do podań dołem. Fighting Spirit. Jednak na artę, taką, której nie można trenować, no to najlepiej wygląda z tych. Damy mu A minus. Co to za skill? <laughs> Long throw. Damy mu A minus, albo ewentualnie B plus. To już od was zależy, czy chyba mi on na A minus nie pasuje. Albo B plus. No, trochę słaby balans ma na A minus. Damy go B plus. Dobra, niech będzie, bo zaraz powiedzą, Bimbaj, no. Po prostu ja tak, nie, dam mu na ten. Nie będzie. Forma E, Sander van de Streek. Hole player, bardzo uniwersalny, trochę jak Perisic. Skille do strzałów i do podań dołem, pinpoint crossing, Perisic jest wyższy. No, taki do wszystkiego, ale no, czegoś brakuje, takiej kropki nad i.
No to podanie go do M ratują. Niech będzie na B. Carlos Mane. To od razu widać, że to jest drybler z prawą nogą. Skill do podań, do strzałów, do podkręcania. Gamesmanship, super sub, dwie nogi. No ten spoko wygląda. Ten spoko wygląda, ale nie, dajmy go na minus. Dajmy tego na minus. A minus. Znaczy A minus to może nie dla mnie, ale super sub też jest. Bardziej mi się podoba ten Hajradinović, ale Mane też tutaj daje, mu daje B+, prawie pod A, ale ten mi się bardziej podoba. Ten na A minus damy. Talisca, goal poacher, 1,90 m wzrostu. Oj. Miłość zero też na S. <laughs> Nie, słuchajcie, na S nie. Bardzo dużo pozycji. Słabsza noga medium. Finishing ok, taki uniwersalny, nie? Troszkę jak ten Retegui podobnie, nie? Czy jak on się Ratatouille jakiś tam. Skille do walki w powietrzu, fighting, trackback, one touch pass, through passing, first time shoot, główki. No, słabe główkowanie ma jak na takie warunki. Słaby balans, słaby physical contact. Tu się trochę kłóci z jego wzrostem wszystko. Ale ja mu dam, bo ma one touch pass, 76 dołem podania, dam mu A minus, dam mu A minus. Mimo nie możesz. Mogę wszystko. Trzymajcie się do następnego, hej.